Sheo, stań, uspokój się, powiedz, że mnie kochasz i możemy zaczynać. No. Tak, dokąd? O, dobre miejsce dla ciebie. Tak, siedź tam. No. <laughs> Siedź, siedź. Cześć, tu Madzia. Jest ze mną Ania.
Hello.
Sheo gdzieś tam sobie polas, nieważne. W każdym razie kontynuujemy nasze Toy Story. No dobra, wyjdź, Sheo.
Cześć. Cześć, właśnie zauważyłem, że kiedy kursorem najeżdżam na śnieg, to robi się on fioletowy z zielonego. Ale słodkie. Dobra, dzisiaj robimy sobie tę dziwną piwnicę chyba, czy coś takiego, tak? Tak.
Tak.
Tak, dzisiaj robimy, ale mieliśmy problem z serwerem, albowiem mamy znowu mapkę wgraną. Mniej więcej sobie zespełniliśmy te rzeczy, co mieliśmy na koniec ostatniego odcinka, ale wszystkie punkty zostały stracone, więc jak ktoś wie, ile tych punktów było uzbieranych tak naprawdę, to prosilibyśmy o napisanie tego w komentarzach.
No pomijam już smutny fakt.
Tak, oprócz moich 25, które mam w ekwipunku, które widziałam na filmie jeszcze na końcowym moim,
Mhm.
Ja pomijam tylko smutny fakt, że ja nie
także je mam.
Co to jest?
odzyskałem nic, dlatego że jestem leniwym sukinsynem. Dziękuję.
Nie, my to inaczej ozwałyśmy, ale dobrze.
Ile tam pająków?
Dobrze, więc zejdźmy. Ma ktoś jakiś miecz zapasowy dla mnie?
Nie.
<laughs> Chciałbyś.
Dawaj go, Aniu. O, spadł.
Okrutność po prostu. O, tam jest ten. Tam są dwa punkty. Ale tam nie zejdę, nie podejmuję się tego.
Tu jest punkciko.
O, tu są.
Czemu znowu punkty nie wypadają?
Jak nie wypadają?
A wypadają?
A nie wypadają? Czekaj, to ja polecę, pozwolę sobie użyć flya i polecę na sam początek mapy, żeby uruchomić pewną opcję.
Nie wiem.
To leć, a my tutaj za nią będziemy przez ten czas urzędować, co?
No.
Amen.
Au.
Ty, szkieletorze jeden won.
Niechaj światłość Chrystusa świeci.
Nie, i zleciałam na sam dół.
<laughs> Ania! Lecę na pomoc ci.
Ratunku.
Dwie baby się dorwały, dobrze. Ja wracam do tutaj grzebania w tych, dobrze, o jestem.
Tak, ty to taki o jesteś, potem będziesz chodził po wsi i śpiewał o teściowej.
Już wypadają?
Nie wiem, no muszę znaleźć punkta.
Nie wiem, bo tu na razie nie ma.
Znajdźcie punkta. Bo ja nie wiem, czy mam stąd lecieć, czy nie.
Zaraz znajdę punkt. Sieć.
Nie, to polecę już, mi się nie chce czekać.
No będziesz wracał najwyżej jeszcze raz.
Najwyżej będę wracał jeszcze raz.
O, mam punkt.
O.
Zebrałaś?
Nie. Dobra.
Nie wypadł ci?
Nie.
Da fuck! Dobra, to lecę.
Jak masz strzałę w brodzie. <laughs>
Magda, czy ty wiesz, co mnie trolujesz?
Dzięki.
Czekaj.
Naprawdę ci mówię.
Ja to zaraz znalazłem punkt, to ja go spróbuję zbić.
A ja, ty masz strzałę w oku i nic nie mówię.
Faktycznie nie wypada.
Wow. <laughs> Szaleństwo.
A, pająk! Zginął. A jeszcze skripuś.
Jeszcze następny zlazł z góry. Boże.
One nas lubią.
Netoperek.
Stefciu! Dobra, Ania, koniec, no, zabijania się. Znaczy zabijania, mordowania. O, to jest checkpoint.
Tak, to będziemy mieli parkour.
Gdzie? A no fakt, dobra.
Co za bezczelność. No, zrobiłem to, co mogłem, niestety.
Ania, idź, zobacz tam, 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 o tam. Zobaczymy, czy tego. <laughs>
Tak.
Dobra, to ja pójdę w drugą stronę.
Inaczej nie zginę.
Dobrze, ja już jestem na miejscu, mogę sobie spokojnie grać.
Golden Parrot.
Au! Au!
No, nie gin, nie gin, nie gin, nie gin, nie gin, nie gin.
Au! Au! No.
Ale zobaczę. Nie wypadają, Sheo.
No to przykro mi, nic nie jestem w stanie zrobić.
A ja co do lawy wypłyłaś?
Pół serduszka, znaczy pół baterii mi zostało.
A ja zaraz zginę, bo mi zostały dwie.
No ja nie mam...
A ja co...
O, cześć, co to jest za... Uuu.
Oj, zginęło mi się.
Kuszące miejsce.
Tam jest coś dziwnego, tam jest krzyż.
Ale ja tu miałam checkpoint. <gasps> Krzyż wozie.
O, potwory, cześć. Hop, hop.
Potwory, ja ci zaraz dam potwory.
<laughs> Przepraszam. Hop, hop. No i co za problem, żeby tu doskoczyć? Dzień dobry.
No to
<clears throat>
Hop, hop, hop. Da fuck! No nie!
Aj, tak.
To był jakiś wstyd, ale to nie była moja wina.
no co za problem tam doskoczyć? No Sheo, no co ty?
Zajarało mnie w momencie, kiedy leciałem w powietrzu, dlatego to jest oszustwo.
Jasne.
No, że nie chcesz, to nie wiesz. Trudno. Zobaczysz na nagraniu.
No zobaczę.
No zobaczysz. No znowu!
O nie, shit.
Widzisz? Widzisz, Magda, nie wpadłem do lawy, bym zginął, ale podpaliło mnie.
Nie patrzyłam na ciebie. Czy ja muszę zawsze na ciebie patrzeć?
No co za bezczelność! O Jezus. O, slime. Hello.
Ja patrzę tutaj, czy to wejście.
A no, jaki bezczelny! Szkielet mnie wrzucił do lawy.
O. <laughs> Jaki niedobry.
<laughs> I znowu mi się zginęło. Oh my god, jaki mam
No weź buchnij.
klatek.
No.
Gdzie się podziały nasze wspomnienia? O, cześć, co to jest za miejsce?
Wow, wow.
Szedł se Sheo przez las, pogryzły go żmije, żmije pozdychały, a ten Sheo żyje.
Jepity!
Oj dana, oj dana. No dobra, koniec.
O, wpytę! Chyba źle zrobiłem.
Aj, ja się utopię, ja się utopię, nie. Nie utopię.
Zaatakowałem pigmena.
A ja jestem, nie powiem gdzie.
<laughs>
Sheo, daj mi pomocną dłoń. A w ogóle jak ty tam wlazłeś? W ogóle...
No, było tam wejście.
No dobra, gin Madzia. No, dziękuję. No, przynajmniej w dobrym miejscu jestem.
Okej, teraz sobie poginiemy, widzę, w tym odcinku.
Okej, gdzie wy jesteście?
No i znowu płonę i nic nie widzę.
A Sheo jest tam.
O, Sheo widzę.
Ja sobie skaczę.
Biegła w płomieniach.
A, tu są lagi. W tym miejscu są takie straszne lagi, że my specjalnie się topimy. Znaczy nie specjalnie, tylko lagi nas topią. Beniam, bedem, bedem.
Jak my żeśmy tam... Aha, tutaj.
Ja nie wiem, jak ty żeś tam, bo ja tam żem nie była.
No ja patrz, popatrz. Dzień dobry.
O!
Dobra, ale ja poszłam naokoło, bo tam był punkt, no. To jest w ogóle bardzo dużo punktów, które nie wypadają oczywiście. A to nie.
To zbieram szybko rzeczy, zbieram.
Ups! Fuck!
Walnęłaś.
Uderzyłam.
Miałem ostatnio to samo, ale przynajmniej ja ucieknę. <laughs>
Przestraszyłam się.
Wiecie co, to ja może nie pójdę do was.
Cześć Magda.
Cześć, Fia.
Mam punkty.
Au.
Skąd?
Tam były w skrzyni.
Ale dlaczego to je wypadają, a mi nie?
I mam też, ale nie wypadły mi, tylko zebrałem je ze skrzyni.
W skrzyni były.
No i co, to wszystko, co mieliśmy tutaj zdobyć?
A co te...
Nie.
Ciebie to nie...
No, tego Rexa mamy. Au, znaleźć chyba, czy nie?
Gdzie on jest?
Nie wiem, gdzie on jest.
Bezczelny jest, gdzieś zniknął. No dobrze, więc poszukajmy. Poszukajmy, no życie nie jest proste, no wiadomo, że zdarzają się takie sytuacje, gdzie, no, gdzie...
A dlaczego wy tych pigmenów pobiliście tak w ogóle, że ja się dowiem?
Dobre pytanie.
Bo się wystraszyłam, myślałam, że to zombie zwykłe.
<laughs> Też tak myślałem.
Au!
Z tego, że z mieczem, ale...
A mnie przez kraty zabił.
No wiesz, jak mi jara lawa, kiedy nad nią przeskakuje, no to jednak też jest coś nie tak. Hop.
To jest jakieś
Hop.
przejście.
Hop.
W ogóle dlaczego my... O, sobie życie nie ułatwimy.
Hop, hop. Hop, hop.
A, pająk!
Jezus, o, trafiłem. Dobrze.
Pająki! O, ja ci chciałam pomóc, a ty taka samowystarczalna.
No. Tak, poradziłam sobie.
No Jezus. Ja nie mogę chodzić sam, bo mnie zabijają potwory, bo ja nie mam miecza.
Co? Żmije, wiesz?
No to trzeba było sobie wziąć miecz.
Jezus! Jezus! O, przeżyłem.
O, Kastuś.
O.
Dobrze. <laughs> Nikt mnie nie pokona.
A może ktoś mądry by ze mną poszedł tam do drobinek, co?
No
Tam chyba coś
No, jak ktoś
dobra, ale tam
mądrego będzie.
mądry, to raczej nie ja.
jest jakiś parkour.
Ała.
No w sumie, no ale wiesz.
O Jezus, tutaj się nie da przeżyć, no. Tu nie ma warunków. O, tam jest jeszcze jeden słup.
No i masz.
Świetnie, ile tam się tego dziadostwa zrespiło.
<laughs> Wiedziałam.
Oj matko. O Jezus, ja mam tak mało życia, że to jest masakra.
A. No stój, Ani, stój.
Ja tak... Jezus. Zginąłem, świetnie.
Tepnij się.
Slash back. Nie, bo ja wrócę sobie do tego miejsca, gdzie byłem wcześniej. Jezus! Slash back. Świetnie! Back. O. Nie wiem, back. O. O.
Dobra, tepać się do mnie.
O, doszłaś.
Gdzie? Przecież ja już tam byłem wcześniej.
No to gdzieś poszedł później.
No bo zginąłem, <laughs> bo mnie zastrzelili z góry, te szkielety. Tam nie jest. No kurde, znowu! Znowu mnie podjarało w powietrzu. Jakie to jest gówniane.
Punkt,
Aha, też szkielety, dobra.
Nienawidzę tego.
który nie wypada. <laughs>
Ja mam zombiaka bez głowy, to jest dziwne.
No ja zginę.
O mój Boże! Jakie to jest creepy.
Jezus, co za...
Też to widziałaś?
Tak.
Dobra, myślałam, że tylko ja jedna jestem dziwna, dobra.
Au.
Oj, masz strzałę w nosie.
<laughs>
Chyba w nosie, pokaż się. Nie, znowu wokół w tym samym miejscu, co przedtem.
No.
Szczęść Boże.
Aż jo, mój Boże. <laughs> Jeżo zwierz.
Oj, oj, oj.
O, faktycznie. No mówiłem, że mnie zabiły te bezczelne bestie.
Jerzyk! Jakie ci zostało jeszcze, powiesz.
Czekaj.
Czaszkę kto zostawił?
To nic nie ma. Ja zostawiłem, ale jeśli i tak nie da zebrać, w związku z czym...
To co, ale jest zbite że na dowód tego, że my tu byli. Dobra, sorry, skończyły mi się pochodnie, nie będę już rozświetlacza.
Mhm, okej. Mnie się skończyły pomysły, gdzie mamy iść.
No gdzie? Na górę gdzieś tam, o. Widzisz, że tam jest ten?
A, to jest drabina jeszcze, dobrze.
O, widzisz.
O, tak, faktycznie.
Hop and hop.
Tam jakiś wielki pies.
My do tamtej świnki mamy dojść tak w ogóle. To jest w kącie. Co tam Sheo na górze?
Parkour.
O mój Boże, znowu.
A, mi chodziło bardziej o potwory, no ale dobra.
Dobra.
Dobra. Ale to ja bym oponowała za tamtym, żeby iść, ale dobra. I co tam masz, Sheo?
Wejście do piekarnika.
O, ja chcę do piekarnika!
Tak, podgotujmy się. Wow.
Taram, taram.
Dobra, popsute.
Ja ci, Magda, zostawiam wszystkie punkty, żeby to na jednym nagraniu było, jak zbijamy, żeby nie musieli się doszukiwać tam biedacy.
Jak na jednym nagraniu było co? Żebym ja wszystko zbiła.
No, żeby na jednym nagraniu mogli, tak, żeby wyłapać, ile tam punktów zebraliśmy, nie?
Aha, ale to ja też tam zbiłam kilka punktów.
No to tam mniejsza, to u ciebie też zobaczą. Ja w każdym razie nie zbijam, żeby nie było tam jakiegoś większego kłopotu. O, no spadnij już stąd, no! O.
<laughs> Sheo, punkta tu zostawiłeś.
Wiem, mówię, że nie zbijam.
Ja tam na górze, dobra, idę do ciebie.
Gdzie ja spadłem? Aha, tutaj. O!
O, tam jest to.
Jezus! O, przeżyłem. Dobrze.
Sheo, nie wolno.
Checkpoint. Co nie wolno?
Drzeć się.
A, przepraszam.
Punkt w powietrzu. Jak to jest możliwe?
O, przeżyłem. To są same punkty w powietrzu.
A kilka było.
No i jak ja proszę ładnie znalazłem drogę. Można, można.
Można. Jesteś, Sheo, cudowny.
Tak, to mi trochę ciepło.
Dziękuję. Nie potwierdzam.
O, ile tam punktów za piecykiem.
<gasps> Aj, zapomniałem o jednej rzeczy.
Aniu, dobrze, że ci ciepło. U mnie ostatnio ogrzewanie wysiadło, to niby nie było ciepło.
Czyżby?
<laughs>
Co, czyżby?
Żeby tak kłamać.
No co kłamać? Dzisiaj rano wstaję, to zamroź. Minus 12 na dworze. E?
No dobra, już zamykam. No.
No.
O, to jest jakiś most. O, ale fajnie. Hop, hop, hop. O, hop, hop.
I?
Jezus! O, dobrze. O, punkt. Zbij tego punkta. Albo ja go zbiję. Patrz, patrz, jak ja go zbijam. Widzisz, jak go zbijam?
Pokaż, pokaż.
<laughs>
Uwaga, bum.
Jak ty ładnie tą ręką pracujesz, te twoje mięśnie. A. Dobra, koniec. A, nie, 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 łapać mnie!
No właśnie.
I w lawę.
Dlatego przed chwilą... O, i teraz też jęczałem.
Szeło. Sheo, zostawiłeś mnie w powietrzu.
Tutaj zbij punkta.
Pragnę nadmienić.
Gdzie mam iść teraz?
A ty już nie mogłeś mięśniami popracować?
Co?
Co, gdzie? Na dół, do tej, do świnki naszej. No lepiej spadłam.
O, ja też. Cześć, świnko. Ale to jest bestia, z tyłka jej coś wyjmę.
Co masz w dupce?
W dupce jest książka i jakieś tam śmieci, które ja pozbieram.
To resztę zbieraj. Ja poczytam, co było w książeczce. Aniu, tepnij się do nas! Nas, wybawicielu!
No i...
Tyle było tego, co świnka nam powiedziała.
Czekaj, może...
Winda. Gdzie ta winda? Jeszcze wiesz, gdzie jest winda?
Aha, winda nie działa, tak? Pewnie Spider znowu wyłączył command bloki, chociaż nie powinien ich wyłączyć.
I ciemno.
Tak de facto.
No nie wiem.
I co ta świnka? Jaka tam jest misja?
No żadna. Mamy, że ty nasz wybawicielu i tyle, nie? To jeszcze gdzieś coś tu musi być w takim razie. O, tutaj patrz na ten, patrz, tam są dwa punkty. Na to coś tu wielkie trzeba wyjść jakoś.
To musimy zejść tutaj znowu, tak?
Oj.
Tam są dwa etki.
O, przeżyłem.
Żyjesz?
Tak.
Dobra. Ui!
Szczęść Boże.
Szczęść Boże. To musimy wejść o do tego tu w środku, gdzie są pigmeny.
No już tam byłem.
No ale wszystkiego nie zwiedziłeś, bo na górę można.
Zdobyłem tam Pizza Planet. Aha, tam na górę jeszcze można, tak? Dobra, okej.
No bo tam są dwa punkty, nie? No i znowu w tym miejscu są lagi, znowu mnie ścięło, o.
No, mnie tak samo. <laughs> Spadają mi klatki.
Zmienię. <laughs>
Bo Sheo, bo ty jesteś inny.
No ja jestem inny, to prawda.
O, i pająki się za tobą rzuciły. <laughs> Jaka pogoń za Sheo. Ajaja.
No nie! Znowu szkielet! O. <laughs>
<laughs> Ała! Nie, znowu wpadnę do lawy zaraz.
Tu nie ma innego wejścia.
Znowu w oko?
Ała, moje biedne oko.
Tylko nie bić mi pigmenów tą razą.
Może to...
Postaram się.
Jezus! Tu nie ma pigmenów. Pigmeny wyskakiwały z tego dispensera, już wszystkie chyba wyskoczyły.
Wszystkie wybite?
Zabijcie tego... O.
Wiesz, ja musiałeś tutaj coś przegapić w smoka.
Dziękuję.
Proszę.
Aha, stąd to niby pobrałeś. No czekaj. No patrzcie, tam są drabinki. Tam trzeba gdzieś iść jakoś, którędyś. Czekajcie, ze schodów się nie da.
Czekaj. A tu nie ma jakoś tego w tej szparze?
No.
Nie ma.
Szparze.
No co?
Nic, jeszcze się nic nie powiedziałam. Ale zaraz, chwila.
No w sumie rzeczywiście.
One minute.
O, tu jest, znalazłem.
Gdzie?
Wy się będziecie głowić, a ja pobiegnę, znajdę i mam.
Tak, a ty pobiegniesz, znajdziesz, jeszcze po drodze się rozedrzesz ze 3 razy, że cię biją, gwałcą i molestują.
Zginiesz 10 razy.
Tak, no.
<laughs> Ale jednak jestem, widzisz, konkretnym człowiekiem.
Jest. Mhm.
<laughs> No co, nieprawda?
Prawda, prawda, czy ja coś ci mówię.
Ja jestem człowiekiem uczciwym i sprawiedliwym, jak to mówił kiedyś taki samuraj.
Pijak.
Co?
Samuraj pijak.
Pijak.
Pijak, okej. Jezus!
O, o!
Znowu!
Właśnie o tym ja mówiłam. Że się rozedrze jak stary Carlsono.
O. Pozbyłem się ich. <laughs> Jest! Znowu, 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 znowu! Jest.
Spadłam.
<laughs> To jest dużo punktów, zbierzcie te punkty.
Spadłam. Zrobię tak.
Madzik, teleportuj się do mnie.
Ała, no szkielet znowu, ja nie mogę.
<laughs> To jest ten, którego zepchałem z góry.
Specjalnie mnie tutaj zbijają.
No przepraszam.
Sheo, wyglądasz jak jeż.
<laughs> Dziękuję. Nie jest to jakby niemożliwe.
A, tu ten szkielet, o tym mówiliście. Dobra.
Padaj, szkielet.
To teraz gdzie? Co by tu jeszcze trzeba było zrobić?
Ile myśmy punktów ominęli?
O, o, patrz, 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 patrz. O tam. Tam jest skrzyneczka. Musimy znowu wyleźć tamtędy po drabince i pójść tędy tam do tamtej skrzyneczki.
Świetnie, zginąłem.
O mój Boże.
Dlaczego ty zginąłeś? Przecież ci nic nie pomagałam w tym.
No nie pomagałaś. Ja bardzo dobrze sobie sam radzę.
<laughs>
Cieszę się niezmiernie, że ty taki zaradny chłopak jesteś.
No widzisz.
Bo w życiu trzeba sobie jakoś radzić.
Znowu jakiś szkielet, no. Jeszcze z hełmem na głowie. Bezczelnik.
Spróbuję wrzucić...
Ała, no kurde, znowu ja stąd uciekam.
O. Czemu ten nie wpada do lawy?
Dobra, ja idę parkurować znowu.
Ja wpadam do lawy tego jednego. O, spaliłem go.
Ja już nie mam żyć.
Ojej, ty wpadaj znowu do lawy.
Gdzie ja idę? Ła.
O, nietoperek.
Tepać się do mnie.
Tam, taram, taram.
Okej.
A czemu?
No dobra, sam se skacz.
No dobra, TP Madzi. I co? O, cześć. A to my tutaj musimy znowu?
Hejo!
Aha, rzeczywiście, no tak, dobrze.
O tam, tam na górę, bo tam jest ta skrzyneczka. Tu, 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 tu.
Masz rację.
Aha.
Cześć, Magda.
Oj, piosenka mnie się o tobie przyczepiła.
Co?
I o teściowej twojej. Oj, tą, co przed chwilą śpiewałam.
O mojej teściowej.
Sheo, tepnij ty się mi jeszcze raz tą pustą głową, wtedy kiedy ja skaczę i spadnę.
Nie. Nie teleportowałem się do ciebie, tylko skakałem za tobą. Cześć.
Tak. Już ci wierzę.
Jezus!
<laughs>
Świetnie!
Teraz możesz się tepać.
Ała.
Ania też. <laughs> Ja robię za checkpoint.
Matko bosko, no.
Dobra, Sheo, rób ty za checkpoint.
Alo!
I czego... Spadaj.
Cześć.
A tam? Nie, to nie tam. Jej! <laughs> Sheo.
Zapraszam do mnie.
Co ty robisz na lampie?
Nie mam pojęcia, ale się tutaj zjawiłem.
Super, jak się z tym czujesz?
A tam jest jeszcze owieczka.
Gdzie?
Czy my już u niej byliśmy?
Nie, my tam teraz właśnie idziemy.
Nie być.
A, dobrze, dobrze.
Ja was teraz tam <laughs> prowadzę, tak poniekąd.
Dobrze, dobrze.
No to możecie się tepać. No nie, przejdziecie tędy.
Cześć, Ania.
<laughs> Okej.
Hop.
Nie udało się.
A tu jeszcze checkpointa palną?
Spodziewałem się.
O właśnie.
No, palnęłam teraz.
Ja też palnę, żeby było dobrze palnięte.
TP Madź, cześć.
O no. I nie zginęłam. Ja chcę zginąć.
No co was pokitrało, że wy wszyscy tu padacie mnie?
O Jezus! TP Madź.
No bo ja chcę być na górze.
Ja też chcę na górze.
No świetnie!
Wii!
Aha, no tak, w sumie też muszę zginąć. A jest coś takiego jak suicide? Taka komenda?
Ale wiecie co?
O tym się nie da przeskoczyć.
Jest.
No właśnie też tak się nad tym jej zastanawiam.
Aha.
Hops.
I hopsi.
Dobra, się idę pan.
Przeskoczyłem.
I ją bęc. Ej, dlaczego ja dalej żyję?
Przeskoczyłem.
Super.
Wow. Jak żeś to zrobił?
Ja się i tak zabiłam, żeby mi było miło.
Ja nie wiem, jest jakoś na samej krawędzi.
O, dobra.
O!
<laughs>
<laughs> To stój tutaj, ja teraz spróbuję następny.
Okej.
O, nie udało się. Dobra.
A czekaj, Ania, stój, ja teraz próbuję.
No.
No, Sheo.
Przepraszam! TPAIKO. No to za bezczelność, no. Zginąłem znowu.
Ja robię za checkpoint.
A ja nie zginęłam. A ja patrzę, jak się skacze.
Kawałek. O. No. Dobra, to będzie trudne wyzwanie, bo tutaj trzeba przeskoczyć... Au. Halo?
Halo?
O, przeraziłem się, że mnie zerwało.
Halo?
Boże, nie przerażajcie mnie tak.
Nie, my jesteśmy takie zasłuchane w ciele, czy to wie... No. Tak, wszyscy pospadajcie.
<laughs>
O nie! Aha, nie,
Nie, ja
Wszyscy
dobrze.
zostałam.
spadli?
Już się bałem.
Ja zostałam.
Okej.
<laughs>
Już się bałem, że Madzi tutaj spadła, no.
Bo ja już tutaj zaczynałam biegać prawie, że...
Jezus!
Dobra, czekaj, zaraz ja biegnę. W ogóle, Sheo, uspokój się i ty rób teraz za checkpointa.
Dobra.
Pff, prawie było.
O, też prawie.
Ej!
<laughs>
Ja się do ciebie, Ania, tepam.
No teraz ty stój.
Dobrze.
Świetnie, Maciek! Dobra.
O, jak kuca. Cześć, Madzik.
O, no tak.
Oj, fajnie się
<laughs>
Biegnij sobie.
Ja? Dobrze.
Biegnę za tobą!
Jej!
Przeskoczyła!
Udało się.
Co za bezczelnik. Dobra, też chcę tam. TP Madzi. No co, zlagowany ten serwer jest strasznie dzisiaj.
<laughs> I mamy owieczkę. Dobra.
No.
I co to było napisane? Ja zobaczę w jej tyłku, czy coś jest.
Was, zabierz mnie stąd, proszę cię, boję się, zabierz mnie stąd. A co ma w dupce?
Z tego
Golden Carrot i Pizza Planet.
Planet Sheo miała, ja wyjąłem Planet Sheo. Znaczy Pizza Planet, przepraszam.
O. No spoko. Plan Sheo.
O, nic tu nie ma.
No i co? Do pieca możemy jeszcze tam pójść.
Okej.
No, w sumie.
To zaraz to mi będzie łatwiej, jak się zabije. O. Znowu się nie zabiłam. A dlaczego Enderman się mną... A nie, zainteresował się jednak. Mówić, że się nie interesuje mną. Opa.
Świetnie. Tyle razy,
Co?
ile ja tutaj zginąłem, to już dawno nie poginąłem. O Jezu.
<laughs> No co ty? To czekaj, wiesz co?
Policzą ci, policzą.
Tak, i policzę i ja ci po nagraniu, jak chcesz, mogę cię pozabijać jeszcze kilka razy dla przyjemności, jak tak lubisz.
Okej.
Ja idę teraz do pieca. Ja jestem ciekawa, co jest w piecyku.
No tu na dół nie za bardzo da się zejść. <laughs> Okej.
Ja tu w piecyku urzęduję. No gorąco, gorąco. O, punkty, punkty. Jak spadnę się zabiję, nie zabiję. O.
O.
Cześć. Gdzie wy jesteś? O.
<laughs> To z kim ty się jeszcze witałeś?
No właśnie, ja tak się rozglądam.
<laughs> Z Anią, ale Ania zniknęła.
Jak zginęłam? Gdzie zginęłam?
Zniknęłaś.
<laughs>
A ja się tak rozglądam. Cześć. Tędy, tędy nie ma. <laughs> O, cześć Aniu.
Spadłem, ale spadłem w ogień.
No, cześć.
Jezus.
Jeszcze tu jest jakiś punkt.
Cześć.
O, a tamtego to nie zauważyłam.
Cześć 89.
Cześć, Sheo.
Dobrze, co to jest? Gravel? Gravel chyba.
O, punkcik.
Gdzie?
Tu. No tam już nic nie ma.
Mhm.
Faktycznie coś tutaj jest.
No to co, mamy koniec pomieszczenia w sumie.
No chyba tak. Możemy teraz gibnąć się kawałek do piwnicy.
Gdzie?
Z piwnicy. Do garażu.
Oj, z piwnicy do garażu.
No właśnie.
Do garażu?
Do garażu.
Do garażu?
Tak.
Dobra.
Czemu ty się zabiłeś, Sheo?
Nie zabiłem, znaczy zabiłem.
No nie, wcale.
<laughs>
Ja ci nie pomagałam.
Ja czasami tak lubię sobie. Nie wnikaj.
Masochista.
No co?
No nic.
Nie miałeś kiedyś tak?
Nie.
O.
Boże, jakie lagi!
A ja chciałem już powiedzieć o masowaniu kaloryfera przez stopy, ale mnie powstrzymałaś.
No. Ła, ten szkielet będzie za nami łaził.
No to na górę trzeba chycać.
I kolejny.
Hits, hop, hop, hits, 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 hop, hop, hits, hop, hits, hits, hop, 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 raz, dwa, raz, dwa, raz.
Tutaj zaraz mamy tego. Creepera.
Dzień dobry.
Sheo, nie myślałeś, żeby prowadzić kiedyś kobietom aerobik?
Nie będę nigdy prowadził kobietom aerobiku.
To nie. Wiele tracą.
Spokojnie, przyjdzie na to czas.
Chociaż w sumie <laughs> nie tracą.
Gdzie musimy teraz iść, ziomki?
Do garażu. Garaż jest tam, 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 tam.
Dobrze, no więc do garażu. O, aha, garaż jest tutaj. O Boże, a czemu przez tą kratkę musimy wyjść?
Bo tak, żeby było ciekawie. O, mamy towarzystwo.
O.
Jej.
Fajnie, że ja mam miecz.
Wybijemy towarzystwo i sobie tu skończymy. Sheo, tutaj kobiety cię bronią, a ty jęczysz, no. I ty dalej będziesz jęczał zaraz.
O, bo miecza nie masz. Weź sobie miecz.
Dobra, już nie ma co brać tego miecza, bo i tak koniec odcinka, zaraz zajrzymy tutaj.
No ale <laughs> na następny by się w sumie przydał.
To się mu da, diamentowy, żeby nie płakał. Jeszcze kwiatkiem mu się rzuci, wiesz, albo jakimś stejkiem.
Ojej.
O, jesteśmy już tutaj przy końcu.
O, wow.
Tak. A to pomieszczenie będzie w ostatnim odcinku. I mamy Rexa, patrzcie, znalazł się gad.
Tak, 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 tak.
No, nareszcie.
Tak.
No to co? To żegnamy was bardzo gorąco.
I serdecznie.
Liczymy na dalszą współpracę oraz pozdrawiamy.
<laughs> Tak jest.
Tak, więc trzymajcie się i do zobaczenia.
No.
Pa, pa!
Do usłyszenia, pa pa.